Haven't been to.
Najcięższy kurs w moim życiu.
I was like eight minutes, nonstop, going back and forth.
Osiem minut ciągłego wstawania i upadania.
Whew. Incredible.
Niesamowite.
Got an idea of the kind of training that we do here.
Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście i nauczyliście się czegoś.
Hopefully you had fun, learned something. These guys have another thirty-four hours this week, so it's a lot of training, and uh, yeah, Yoshinkan spirit hopefully comes through.
Uczestnicy kursu ćwiczą tu przez trzydzieści cztery godziny tygodniowo. To dużo, ale w ten sposób uczą się rozumieć ducha Yoshinkan.
So thank you for being here, and uh,
Dziękuję i żegnam.
Thank you. Us. The one drill that we were doing, they do a test.
Jedno z ćwiczeń polegało na tym, że wykonywaliśmy tę samą technikę przez cztery czy pięć minut bez przerwy.
It's about four or five minutes of the same technique over and over and over, as fast as you can go.
Najszybciej jak się dało.
But what it does is by doing the technique so many times, it builds that muscle memory.
Przez ciągłe powtarzanie tych samych ruchów buduje się pamięć mięśniową, a poza tym wskutek tak intensywnego wysiłku wszystkie zaangażowane mięśnie stają się znacznie silniejsze.
Also, your muscles get so tired while you're doing it that they become much stronger. And so that way you can perform the technique even when you're tired.
Chylę czoła przed tymi ludźmi, którzy tu ćwiczą.
My hat's off to you.
To bardzo trudny i wyczerpujący kurs.
Class is very difficult, very tough. Host.
Najważniejszym celem Aikido nie jest walka z ludźmi, lecz rozwijanie umysłu, ciała i duszy. W dawnej Japonii samurajom nie wolno było stać w obecności swoich feudalnych władców. Musieli siedzieć w pozycji seiza, dopóki nie pozwolono im wstać. To ćwiczenie dyscypliny jest praktykowane w Aikido także dziś. Pomyślałem, że skoro samuraje potrafili to robić, to ja też potrafię.
正座法、正座。
O pomoc w przygotowaniu się do tego sprawdzianu poprosiłem Goto-san.
Close eye。
Zamknij oczy. Siedząc w pozycji seiza, trzeba oczyścić umysł i wyostrzyć zmysły, koncentrując się na tym, co dzieje się dookoła. Goto-san twierdzi, że medytując w ten sposób wojownik znajduje się bliżej wszechświata.
正座を長くすることによって、痛いから。